Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo, ale to bardzo serdecznie w moim dzisiejszym filmie. W tym filmie przychodzę do Was z oceną nowej kolekcji. I dlaczego nie było oceny poprzedniej kolekcji, tej jakby ni to świąteczna, ni to letnia? Dlatego, że nie miałam czasu i akurat jak zostały 2 dni do końca kolekcji, ja nie umiałam się zalogować na Momio, więc też z tamtej kolekcji nic nie kupiłam, więc Wam no nic nie pokażę. Jak sobie możemy zauważyć, tutaj na Momio doszła nowa opcja. Tutaj możemy sprawdzać wszystkie nasze rzeczy, jakie są wystawione przez nas, jeżeli mamy oczywiście Momio Fashion, ja nie mam, więc nie sprawdzę. Ale dobra, idziemy do sklepu. Widzimy się po reklamie. Dobra, już się skończyła reklama. Jak widzicie, mam 39 tysięcy diamentów i 72 szafiry. Dosyć mało. Ogólnie jest 18 grudzień, więc muszę zacząć oglądać reklamy, ponieważ przeważnie sylwestrowe kolekcje są najlepsze. No więc fajnie by było trochę się zaopatrzyć. I ogólnie dzisiaj doszła nam chyba taka sukienka, tak mi się wydaje, że dzisiaj albo wczoraj, nie wiem. Ja już ją sobie kupiłam, żeby po prostu nie zapomnieć. Mamy tyle rzeczy. Takie są sukienki. Te mi się zbytnio nie podoba. To jest nawet, ale mamy takie i one są w 3 odcieniach. Ja w sumie chciałam kupić każdy 3, jakby wszystkie odcienie, ale na razie kupię sobie chyba tylko biały i czerwony. I potem mamy tą, ale do tej jeszcze nie jestem przekonana, więc jej na razie nie kupuję. Bluzkę mamy taką, jest nawet spoko, ale sama nie wiem, czy jest ona warta szafira. Spódnice mamy takie, to są za szafira, ale te mi się nie podobają, bo jakoś tak trochę są za nisko. Wezmę sobie to, może do czegoś ją dopasuję. Czapki mamy taką i takie opaski. One są tylko w 2 kolorach i taką oto jakby koronę. Wezmę sobie taką niebieską opaskę. Następnie z akcesorii mamy, to są orzechy, wezmę. Następnie mamy skarpety w takich samych odcieniach jak są te opaski. Wezmę sobie również niebieską. Następnie mamy takie tło, to też sobie wezmę. I coś takiego, tego już nie biorę. Następnie mamy taki oto makijaż, go sobie oczywiście wezmę. I jakby tatuaże są takie wąsy, mi one się nie podobają, więc ich nie biorę. No i włosy mamy takie, takie i takie. Mi one jakoś zbytnio nie siedzą, więc ich no nie kupię na razie. Może później, na pewno nie teraz. Kupiłam dwie pary sukienek, nie licząc tej i ostatnio od Emilii dostaliśmy prezent i to była chyba ta sukienka. Jedną spódnicę, jedną czapkę, 4 pary akcesorii, sorry, 3, bo tam były rękawiczki. Jeden makijaż i to chyba w sumie tyle z tego, co bym widziała. Więc bierzemy oczywiście ten makijaż, bo chciałabym zrobić z tego look. Tą opaskę dobierzemy sobie do tego te skarpety.
Żeby właśnie to tak jakoś, nazwijmy to, fitowało z tym. Wezmę może tą spódnicę. Teraz by mi tutaj fajnie pasowała jakaś biała bluzka, białe buty i takie ładne soczewki. Więc zaraz coś do tego oczywiście dobierzemy. Zaczniemy od butów. Buty chyba wezmę te takie zwykłe białe, które kiedyś były w sklepie, o właśnie te. W sumie mogłabym też takie niebieskie, ale wezmę białe, żeby to jakoś pasowało potem do tej bluzki. Myślę, że już wiecie, jakiej bluzki konkretnie szukam. Dokładnie tej. Myślę, że jest nawet, nawet ok. Jakąś szminkę lub coś. O, może wezmę te, bo tutaj zaś nie chciałabym dodawać brązowej szminki, żeby tak bardziej będzie pasować łańcuszek. W sensie te takie perły. Dzięki, Momio, że mi zacinasz. Super. Dobra, moi drodzy, mamy w końcu. Tak to się prezentuje. Stąd bym mogła w sumie dobrać sobie coś i na pewno wezmę choćby piegi. Ale myślę, że wezmę te normalne. O, te. Okulary. Były takie niebieskie gwiazdki, o te. Myślę, że one tu będą ok. Kolczyki mogę sobie wziąć. I teraz soczewki. Ja mam jakby, myślałam nad tymi, albo myślałam nad tymi, co były kiedyś w takiej kolekcji a la anime, czy jaka to była kolekcja. To nie są te, o są te. I myślę, że te tutaj wyglądają nawet ładnie, więc te wezmę. Zobaczę teraz jakąś kurtkę, czy jakaś by mi tutaj oczywiście pasowała. No to tak średnio. Ta też tak średnio. Czarna to właśnie nie chciałam brać żadnej czarnej, tutaj ta mi nie pasuje. Mam taką krótką białą, dwie mam takie. To jest pierwsza i tu jest druga. Nie, chyba nie wezmę. I dobiorę jeszcze tylko plecak biały, żeby jakoś ten look dopełnić. Ok. Tak się prezentuje skończony look. Wydaje mi się, że jest nawet ok. Wiadomo, że mogło być lepiej, ale wydaje mi się, że jest fajnie. Dajcie znać, jak Wam się podoba i na ile go oceniacie. Jak Wam się podoba kolekcja. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i suba na kanale. Ja Wam dziękuję za ten film. Będę się z Wami żegnać. To by było na tyle. Cześć i pa pa!